Ogórek siewny, ogórek gruntowy, czy też po prostu ogórek jest jednym z najważniejszych warzyw w Polsce. Jest to roślina jednoroczna z rodziny dyniowatych. Ma wiele zastosowań. Kisi się go, konserwuje, służy jako dodatek do ziemniaków, sałatek czy zup. Prawdopodobnie pochodzi z Indii u podnóża Himalajów. Uprawa. Roślina o wysokich wymaganiach w stosunku do temperatury, jak i podłoża. Najlepiej owocuje przy temperaturze około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Temperatura powyżej czterdziestu może mieć negatywny wpływ na rośliny. Temperatury poniżej zera, wiadomo, powodują zmarznięcie rośliny, a długie chłody około pięciu stopni mogą też się zniszczyć. Gleba powinna być bardzo żyzna, najlepiej zaso-, zasilona obornikiem. Zalecane jest także stałe dokarmianie roślin. Najważniejsze, najważniejszym czynnikiem decydującym o prawidłowym wzroście jest woda. Ogórki mają płytki korzeń, nie znoszą suszy, chociaż zależy to od odmiany. Potrzebują dużo wody, szczególnie jak już wchodzą w okres owocowania. Wymagane jest stałe nawadnianie, najlepiej nawadniać często, ale małymi dawkami wody. Odmiany ogórków różnią się między sobą wieloma cechami, takimi jak sposób uprawy, grunt czy szklarnia, odporność na choroby, partenokarpia, czyli wytwarzanie owoców bez, bez żywotnych nasion, czyli nie potrzeba y, zapylania y, przez owady, nie ma potrzeby zapylania przez owady, y, plenność, wygląd owoców, przeznaczenie. Praktycznie wszystkie odmiany to F jeden mieszańce. Nasiona kiełkują przy minimum piętnastu stopniach. Siew zazwyczaj około połowy maja, bezpośrednio do gruntu lub na rozsadę około trzydziestego kwietnia w warunkach szklarniowych czy domowych. Warto również zaprawiać nasiona, aby te wschody polepszyć, aby te nasiona nie zostały zaatakowane przez jakieś choroby. Najlepiej rosną na glebach ciepłych, przepuszczalnych, żyznych, typu na przykład czarnoziemy. Warto stosować czarną agrotkaninę, ponieważ ona podnosi temperaturę podłoża. Ogórki muszą być na pełnym słońcu, aby dobrze rosły i owocowały. Zazwyczaj y, wymagane są opryski przeciw grzybom, ponieważ są to praktycznie rośliny, które prawie zawsze są atakowane przez choroby. Y, na szczęście dużo odmian, y, są odmiany, które są odporne na dużo, y, dużą część chorób y, i można z nich zebrać zadowalający plon, na przykład Octopus. Warto jednak wykonać chociażby opryski ekologiczne. Należy także zwrócić uwagę na to, że w uprawie ogórka pojawiają się szkodniki, które mogą także doprowadzić do śmierci rośliny, także na szkodniki też trzeba bardzo zwracać uwagę. Takimi szkodnikami są na przykład przędziorki. Wskazówki i ciekawostki. Ogórek prawdopodobnie najlepiej reaguje na warunki szklarniowe i ma wtedy szybkie tempo wzrostu, zatem szklarnie o wysokości około dwóch metrów są niezbyt dobrym pomysłem. Roślina jest jednopienna, zazwyczaj rozdzielnopłciowa. Owoce zawierają do dziewięćdziesięciu siedmiu procent wody, reszta to niewielkie ilości białek, cukrów, witamin. Ogórków nie powinno się łączyć i yy, z innymi warzywami, takimi jak pomidory, gdyż niszczą one witaminy C, jeśli chodzi o w kuchnię. A jeśli chodzi o taką uprawę, to można uprawiać ogórki przy pomidorach. Dużo osób tak, właśnie jest w internecie taki pogląd, że nie można tego robić, bo to złe sąsiedztwo. No ale ja sprawdzałem i one rosną bardzo dobrze, tak jak zawsze i nie ma żadnego wpływu. Ogórek ma duże znaczenie w przemyśle farmaceutyczno-kosmetycznym. Aby nie doprowadzić do wyogórczenia tak zwanego, nie należy uprawiać roślin rok po roku w tym samym miejscu. Należy uprawiać je co trzy cztery lata w tym samym miejscu. Dobrym przedplonem dla ogórka są bobowate. Powinno być wykonywane cięcie przede wszystkim w szklarniach, w gruncie jest to niekonieczne. Ogórki zbiera się co kilka dni lub nawet prawie codziennie, ponieważ no, jeśli jest, są sprzyjające warunki, bardzo szybko rosną. No i też zależy to, jakie, jakie ogórki chcemy uzyskać, jaka to jest odmiana, tak? Bo niektóre wiadomo, inne wolniej, inne szybciej. Dziękuję za uwagę, no i do usłyszenia. Cześć.